Ewangelia na pierwszą niedzielę Wielkiego Postu to Ewangelia opisująca kuszenie Jezusa. I w tym fragmencie Pan Jezus demaskuje mechanizm kuszenia, a jednocześnie pokazuje skuteczny sposób przeciwstawiania się pokusom złego ducha. Czytamy w ten sposób: po czterdziestu dniach, kiedy Jezus odczuł głód, wtedy przystąpił do niego zły duch z pokusą. Więc zauważmy, że tak się dzieje w naszym życiu. Wtedy, kiedy jestem słaby, w takim momencie przychodzi pokusa. Zły duch jest bardzo inteligentny, bardzo dobrze nas zna na podstawie naszych błędów, naszych grzechów i w związku z tym wtedy, to słowo jest bardzo ważne, żebyśmy się przyjrzeli po prostu mojemu życiu, najlepiej przez rachunek sumienia. Codzienny, wieczorny rachunek sumienia pozwala nam na rozpoznanie takich momentów, kiedy jestem słaby, na poznanie samego siebie. To bardzo ważne. Jak skutecznie opierać się pokusom, zwalczać pokusy. Jezus trzykrotnie korzysta, używa Słowa Bożego. On, który jest Słowem, On, który jest Bogiem, używa słów ze Starego Testamentu. Odpowiada złemu duchowi Słowem Bożym ze Starego Testamentu, tymi fragmentami. To jest podpowiedź bardzo konkretna, żebym nie wchodził w dialog z pokusą. Czyli żebym odpowiadał Słowem Bożym, karmił się Słowem Bożym. Ostatecznie Jezus mówi: idź precz, szatanie. I to jest bardzo krótka, bardzo prosta modlitwa dla nas. Możemy z niej skorzystać, żeby nie dawać miejsca diabłu w naszym życiu. Mówiąc jednoznacznie, jest pokusa, idź precz, szatanie. Zadaniem na ten tydzień może być dla nas codzienny rachunek sumienia, krótki, wieczorny rachunek sumienia, żeby rozpoznać te słabe momenty, kiedy jestem słaby, żeby rozpoznać, kiedy jestem kuszony i zawalczyć przy pomocy łaski Bożej z pokusą.